Tom drugiego piątego sezonu Stranger Things już miał swoją premierę. I w końcu dostaliśmy kilka odpowiedzi, na które czekaliśmy od lat. Czym dokładnie jest Upside Down i jaka jest prawdziwa więź między Willem a Vecną? To wszystko przeanalizujemy tutaj. Dziś w Charlietales porozmawiamy o tomie 2 Stranger Things 5 oraz o tym, co wydarzy się w finale serialu. Gotowi? Zaczynajmy! Tom 2 skupia się na naszych bohaterach, którzy próbują dojść do siebie po ataku Vecny. Złoczyńca porwał 12 dzieci, a jego plan posuwa się idealnie. Jednak Will ma teraz moce i używa ich, aby mu przeszkodzić. W tym tomie bohaterowie wygrali kilka ważnych bitew. Na przykład uratowali Max i wiedzą już, gdzie znajdują się dzieci. Ale najbardziej interesujące jest to, że w końcu odkrywają kilka sekretów, które były ukrywane przez lata. Na przykład, czym jest Upside Down? Upside Down nigdy nie było innym światem jako takim. To jedynie tunel czasoprzestrzenny. Zasadniczo jest to most łączący dwa światy. Spójrzcie na ten rysunek, który zrobił Dustin. Cylindrem, który widzicie, jest Upside Down. Pod cylindrem znajduje się nasz świat, a nad nim jest wymiar X, czyli żółty świat, który Henry poznał wiele lat temu. Oba miejsca są połączone przez Upside Down. Dlatego widzieliśmy, jak Holly spada z nieba. Wymiar X znajduje się nad Upside Down. Więc co znajduje się za murami? Te mury są jedynie granicą Upside Down, to znaczy ścianami cylindra, który widzicie. Poza tymi ścianami nie ma nic, istnieje tylko pustka. W odcinku 6 możemy zobaczyć, jak ściany pękają, a samochód Steve'a przez nie przejeżdża. Następnie wyraźnie pokazują nam, że za murami jest tylko pustka. Samochód Steve'a skończył, dryfując przez resztę wieczności. Kto stworzył ten most? Nie był to ani Vecna, ani Mind Flayer. Ten tunel czasoprzestrzenny został stworzony przez doktora Brennera podczas jego eksperymentów. Ten most posłużył Henry'emu do dotarcia do naszego świata. Przypomnijmy, że Eleven uwięziła Henry'ego w tym świecie wiele lat temu. Zostałby tam, gdyby nie to, że doktor Brenner stworzył tunel czasoprzestrzenny. Mając cały ten kontekst, czym jest wymiar X? To świat, który istniał od zawsze. Nie został stworzony ani przez Henry'ego, ani przez Brennera. To świat chaosu, w którym od zawsze żyli Mind Flayer, Demogorgony i inne istoty. Według chronologii Stranger Things, Henry jako dziecko przypadkowo trafił do tego świata. Tam poznał Mind Flayer i otrzymał swoje moce. Mając cały ten kontekst, możemy zrozumieć plan Vecny. On chce połączyć oba światy i aby to osiągnąć, zniszczy Upside Down. Mówiąc prościej, Vecna sprawi, że cylinder będzie stopniowo się zgniatał. W ten sposób świat u góry połączy się z tym na dole. To pozwoli wymiarowi X stać się częścią naszej Ziemi i oczywiście demony zamieszkają nasz świat. A co najważniejsze, Mind Flayer dotrze do nas w swojej oryginalnej formie. Do tej pory widzieliśmy tę istotę wiele razy, ale tylko poprzez jej awatary. Pajęcza forma, którą poznaliśmy w poprzednich sezonach, była jedynie wersją stworzoną przez Henry'ego.
Prawdziwy Mind Flayer znajduje się w wymiarze X i nigdy nie był w stanie dotrzeć na Ziemię. Dzięki planowi Henry'ego, Mind Flayer będzie swobodnie atakować nasz świat. Bohaterowie mają plan, aby to powstrzymać. Steve zasugerował użycie wieży radiowej. Plan polega zasadniczo na tym, że nasi bohaterowie wejdą na wieżę, która znajduje się w Upside Down. Ta wieża jest niezwykle wysoka i znajduje się blisko nieba oraz wymiaru X. Ale to wciąż za mała wysokość. Jak mówiłem wcześniej, plan Vecny polega na tym, że świat u góry opuści się, aby dotknąć tego na dole. Więc nasi bohaterowie po prostu poczekają, aż niebo opadnie wystarczająco nisko i dotknie czubka wieży. W ten sposób będą mogli wejść i przerwać działania Vecny, zanim ukończy fuzję. Mam nadzieję, że wyjaśniłem to w sposób zrozumiały, ponieważ widzę, że jest wokół tego dużo zamieszania. Tom 2 ujawnił nam również, dlaczego Will był tak ważny dla Vecny i dlaczego wszystko zaczęło się od jego porwania. Vecna mówi nam, że Will sam w sobie nie był wyjątkowy, był tylko niewinnym dzieckiem. Ale to wystarczyło Vecnie. Potrzebował dziecka, ponieważ dzieci są emocjonalnie słabsze i w ten sposób mógł je kontrolować. Vecna użył ciała i umysłu Willa jako wzmacniacza swoich mocy. Vecna użył również Willa do stworzenia tuneli, które znajdują się pod Hawkins. W poprzednich sezonach widzieliśmy, jak te tunele łączą się bezpośrednio z Upside Down i ułatwiały Demogorgonom atakowanie. Vecna użył Willa do tworzenia tych tuneli, gdy spał. To znaczy, że Will już od sezonu pierwszego miał moce, tylko nigdy nie potrafił używać ich z własnej woli. I oczywiście Will służył również jako szpieg, aby Vecna mógł obserwować bohaterów i atakować łatwiej. Mając ten kontekst, lepiej rozumiemy plan Vecny. Porwał on kolejnych 12 dzieci, aby użyć ich w ten sam sposób, w jaki użył Willa. Zanieczyści ich swoimi mocami, aby zwiększyć własną siłę. Dzięki całej tej połączonej mocy będzie mógł połączyć wymiar X z naszym światem. Przejdźmy do kolejnego pytania. Co oznacza ta scena z Henrym jako dzieckiem i naukowcem? Otóż odpowiada to pierwszemu razowi, kiedy wszedł do wymiaru X. Według sztuki teatralnej The First Shadow, Henry w dzieciństwie trafił do wymiaru X z powodu maszyny zbudowanej przez rząd. Tam poznał Mind Flayer i całą resztę. Ale teraz dają nam więcej kontekstu z tym naukowcem. Henry próbował mu pomóc, ale przypadkowo go zabił. To część jego traumy, ale wciąż nie opowiadają nam całej historii. Musimy poczekać. Co wydarzy się między Eleven a Kali? Kali ujawniła nam, że dr Kay eksperymentowała z jej krwią, aby stworzyć nowe dzieci z mocami. To odkrycie całkowicie zmienia obraz finału. Kali mówi, że nawet jeśli pokonają Vecnę lub nawet wyeliminują całe wojsko, rząd i tak wyśle kogoś nowego, aby dokończyć pracę Brennera. Koszmar nigdy się nie skończy. Jedynym sposobem na zakończenie tego problemu jest wyeliminowanie wszystkich, którzy zachowali moce Henry'ego. W ten sposób nigdy więcej nie będzie można na nich eksperymentować. Kali zaproponowała Eleven plan. Gdy misja się zakończy, zostaną w Upside Down, a kiedy to miejsce zostanie zniszczone, odejdą razem z nim.
Początkowo Eleven nie akceptuje tego planu, ale później w ciężarówce widzimy, że mówi tak. Jeśli mnie zapytacie, są tylko dwa możliwe zakończenia. Eleven i Kali zginą w finałowej bitwie i w ten sposób problem zostanie rozwiązany. Albo druga, bardziej pozytywna opcja. Razem udaje im się zniszczyć Mind Flayer i wraz z tym ich moce znikają. Pamiętajmy, że moce wszystkich miały swoje źródło w tej istocie. Henry był pierwszym dzieckiem z mocami, ale zostały mu one nadane przez Mind Flayer. Te dary nie pochodzą z naszego świata. Wszystko narodziło się z Mind Flayer, więc teoretycznie jeśli go wyeliminują, moce również znikną. Byłoby to najprostsze rozwiązanie, aby serial zakończył się powrotem Eleven do naszego świata bez problemów. Straciłaby swoje moce na końcu serialu, ale oczywiście to tylko moja teoria. Chcę też wyjaśnić, co stało się z Nancy i Jonathanem. Widzę, że jest wokół tego dużo zamieszania. Niektórzy myślą, że była to propozycja małżeństwa i że wezmą ślub. Ale nie, jest wręcz przeciwnie. To była scena rozstania, ale przedstawiona w bardzo piękny sposób. Jak wszyscy wiedzą, Jonathan ukrywał pewne rzeczy przed Nancy w poprzednim sezonie. A teraz Nancy ujawnia, że ona również ukrywała sekrety przed Jonathanem. Mieli pewne problemy w swojej relacji, ale w tej scenie wyznają tę prawdę. Zorientowali się, że nie są tak podobni, jak myśleli. Jonathan poczuł to oddalenie i sądził, że problem rozwiąże się poprzez małżeństwo. Ale nie. To było kłamstwo. Ostatecznie oboje odkrywają, że nie są zsynchronizowani. Zmienili się od sezonu pierwszego. Kochali się, ale nadszedł czas, aby iść dalej osobno. Była to więc scena rozstania. I to by było na tyle na dziś. Jeśli podobał Ci się film, pamiętaj, aby zasubskrybować, bo wkrótce dodam więcej filmów o Twoich ulubionych produkcjach. Dziękuję za wysłuchanie mnie. Mam na imię Charlie i do zobaczenia w przyszłości.